Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z The Walking Dead The Final Season, epizod drugi pod tytułem Rzeź Niewiniątek, po angielsku Suffer the Children.
The Raiders. That guy, he's gonna be with him.
Abel.
Jest to już ostatni odcinek z tego drugiego epizodu.
Yeah. Your bad dreams. They're all about him, aren't they?
Yeah.
Z góry was przepraszam, że wcześniejsze jakieś szumy i w ogóle, że było momentami za głośno.
Can I swear yet? I think it's time I can. If you do.
Okay, but not the F word. Shit is the upper limit.
Oh, that guy is a shitbird.
<laughs>
<clears throat> Co?
It's not funny, Clem. Come on. I take a big shit on his head.
Co?
Okay, that's enough.
<clears throat>
Try thinking about something else. Count the monsters you see.
Same number as before. 3, 4.
AJ, it's okay if Abel frightens you. You know how to control that.
There's 10 monsters out there. He doesn't frighten me. But when he comes here, I call dibs. I'm the one that kills him. Okay?
AJ, I don't like the way you're talking. Killing is never easy or fun or to be treated so casually.
Is it because I'm trying to be good because of Marlon?
It's just because you should never think about killing like that.
Dokładnie. <clears throat>
There's 12 of them now. But what if we played rock, paper, scissors?
No i po co?
If I win, you change your mind, and I get dibs on Abel. I can take him, Clem.
Oj, nie wiem.
Please. I'm not being casual.
AJ, I said no. Come on.
You won't always be able to tell me no.
What did you just say?
Nothing. I didn't mean it.
<clears throat> Musimy być stanowczy,
Clem, I see something.
Not a walker?
niestety. <clears throat>
Here, you look too.
O kurde.
That's not a walker. Good job, AJ. Come on, we have to tell the others.
Idą.
They finally show up?
Yeah.
Stay safe, okay?
We're ready.
They've got at least 4 more people all carrying guns and carts, probably to carry people away.
Oh no. Assholes.
I can't believe they're really here. If they get inside, I'll keep them focused on me. That should give Willie and Mitch time to set up the bomb.
I'll set it under those carts. It'll work. I promise.
If they manage to get in, we fall back.
To the admin building.
Exactly. Right into our traps.
They're in for a rude fucking surprise. Those duffel bags will break bones easy.
So, any final words of wisdom? You've faced them and won, after all. Well, sort of.
Louis, shut it.
No matter what happens, look out.
God damn it!
Oh no!
O cholera.
Hide!
Skąd?
Now!
Jak?
I've got him. AJ, hide!
O Jezu. Wypierdalaj, Lili.
No! Open up, kids! This doesn't have to get any uglier!
My bow!
Go! Go. I'll be all right. You don't got much time. Go!
Dobra, będziemy teraz Tomb Raidera robić. O kurwa. Tak myślałem, że kurwa tyle roboty będziemy mieli, a i tak się wpierdolą jak do siebie.
It's okay. Just try not to move or make noise.
The fuck is all this?
Focus. They're just scarecrows.
Guess they took us seriously.
Spread out. Lily! Move and I'll shoot!
You won't get the chance!
Where's our new recruits?
Weź się odpierdol!
Search the yard.
If Clementine moves, shoot her. We'll find them, Clementine, and then we'll take them. And you. And your little boy.
I don't think you want to kill me. Just like you didn't want to in the woods.
Shut up!
You can't fucking do it, can you?
<clears throat>
You've changed.
I grew up.
I can see that. God, you are just like him. Lee would have been heartbroken knowing he taught you all the wrong things. That the sweet little girl he protected turned out like this.
He taught me how to survive, how to kill.
Yeah, some job he did. He still died, Clementine.
Nawet nie wiesz, jak umarł, ty jebana szmato.
Get out!
<clears throat>
If you won't help me find the others, I'll find someone who will. We recruited from this school before. Minnie wanted to come along tonight to tell you how well she's adjusted to her life, how happy she is.
Ty kurwo jebana.
She said she had a girlfriend back here. Friends she missed. One guy who could always make her laugh no matter what. And her little brother. She missed him the most.
Nie, ja pierdolę.
Shit.
Nie.
Where are they?
Let me take you to them.
I can't. I just want them back. Please.
You'll be happier where they are.
Shut up, Lily! You've always been a liar and a killer! You're not taking anyone else from me!
No!
Bardzo dobrze. O kuźwa, nice.
Shit! Shit!
Okej, wycofujemy się. Trzeba zdjąć tego snajpera.
God damn it!
Ja pierdolę. Co za jebana szmata.
Kill who you have to! Take the rest!
See? Now! Go back!
Follow them!
<clears throat> Ja pierdzielę. <clears throat> O kurwa. <laughs> Udało się.
Kill that one, the girl.
Kurwa. Łap pizdo. Kurwa, normalnie jak w Kevinie sam w domu, nie?
Fucking pointless. I told Lily you wouldn't cooperate.
AJ, the door!
<clears throat>
Lock it!
O kurwa.
Your friend Lily ain't around this time, so we'll have a nice little chat. You and me. Alone.
Ta.
Fucking bitch!
Chcesz drugą rękę stracić, frajerze?
I can't.
Stay back! Oh.
Kurwa.
You know, whenever I see someone like you, weak, small, afraid, and still alive, well, bet a lot of folks died to get you here.
Masz. Jeszcze oko stracisz. O, palce! Chodź tu, kurwo. Dobrze. O kurwa. Obyśmy wylądowali na nim. <clears throat> Nie wierzę. Kurwa, nie wierzę w niego, nie?
Shit, this should be easy.
You won't kill me. I know you won't.
Why?
We were like family once. You won't hurt family.
Kto się na nią rzucił? Louis. A ty... Kurwa, nie wystarczy ci? Jeszcze po mordzie chcesz dostać? Kurwa, połamana noga. No i kolejna ręka! Nie, ten Abel ma tak przypierdolone tutaj w tym epizodzie. Jezus Maryja. Ale bardzo dobrze robi. No może byście mu pomogli, nie wiem.
We cut our losses! Fall back! Pull in and fall back!
Czy oni wzięli kogoś? I widziałem tam chyba Asima. Ładnie, ładnie. No już, że szwendacze się chociaż podpalają też. Jeszcze ktoś? Dobra.
Boże. Szkoda mi Mitcha, naprawdę. Odblokowano osiągnięcie Deadeye.
Clem, I'm sorry for trusting her.
Jezu.
They took them. Aasim and Omar and...
No właśnie, widziałem tam Asima.
God damn it, Louis.
I Luisa. Ja pierdolę.
I know. We're going after them.
O kurde.
If we knew where to look, I'd smash down their walls myself. But we don't.
Well, we've got someone who does.
Czy został tu Abel? Ja pierdolę. Jeszcze będziemy go dodatkowo torturować w następnym epizodzie? W sumie spoko. Ja bym go ogólnie zabił. Jakbyśmy się dowiedzieli czegoś rzeczywiście prawdziwego. Odcinek drugi. Rzeź niewiniątek. Abel schwytany. Abel był wściekły, kiedy kazałaś Violet strzelić do Lily. Abel był pod wrażeniem, kiedy kpiłaś z Lily, by cię zastrzeliła. Sprawiłaś, że Lily była niewzruszona. Lily ucieszyła się, że ją pamiętałaś. Lily była zadowolona, kiedy przyjęłaś jej pomoc. Pozwoliłaś, by Louis został porwany. Czyli jakbyśmy uratowali Louisa, to prawdopodobnie porwana by została Violet. Może to lepiej. Louis ucieszył się, kiedy powiedziałeś, że jest ci przykro, iż zraniliście go z AJ-em. Louis poczuł się zniechęcony, kiedy wolałaś spędzić czas z Violet, a nie z nim. Aha, okej. Louis poczuł się porzucony, kiedy pozwoliłaś bandytom go zabrać. Co? AJ poczuł skruchę. AJ był zadowolony, że mógł spać w twoim łóżku. Poczuł bezsilność, kiedy nie pozwoliłaś mu zaklepać Abla.
Sprawiłaś, że Ruby czuła się wdzięczna. Ruby zdenerwowała się, kiedy powiedziałeś, że wszyscy są odpowiedzialni za śmierć Marlona. Ruby poczuła się pocieszona, kiedy okazała się współczucie w związku ze szkolną pielęgniarką. Ten zamyślił się, kiedy powiedziałaś, że ludzie muszą ustanowić nowe zasady. Ten był pełen nadziei, kiedy powiedział wszystkim, że według niego epoka szwendaczy kiedyś się skończy. Violet przez ciebie czuje się mściwa. Violet poczuła ulgę, kiedy wróciliście z AJ-em do szkoły. Violet uradowało twoje wyznanie. Super. Sprawiłaś, że James czuł się doceniony. Fajnie. James poczuł się pomocny, kiedy pozwoliłaś mu dać AJ-owi jabłko. Jamesa zaciekawiło, kiedy powiedziałeś, że pochodzisz z Georgii. Mitch nie żyje. Mitch był zaskoczony, kiedy przyznałeś, że AJ popełnił błąd, zabijając Marlona. Mitch był poirytowany, kiedy postanowiłaś pomóc Ruby pochować szwendacza. Omar został porwany. O kurde, on przecież był ranny. Mam nadzieję, że chociaż mu pomogą. Rosie była lojalna względem ciebie po tym, jak pogłaskała się na dziedzińcu. Willy był zły, kiedy nie wybrałaś jego pułapki na bandytów. Asim został porwany. No. Udało mi się 3 znajdźki zdobyć, czyli wszystkie. Dobra. I z tego epizodu to by było na tyle. <clears throat> Szczerze mówiąc, troszeczkę dziwny był ten epizod. Wyrzucili nas, potem nas na spokojnie przyjęli, po tym jak zostaliśmy zaatakowani. Później oczywiście im pomogliśmy. No ale i tak nie wszystko poszło zgodnie z planem. Co będzie się dziać w trzecim epizodzie pod tytułem Zepsute zabawki, po angielsku Broken Toys, dowiecie się w następnym odcinku. Tak więc Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku i jakże w następnym epizodzie z The Walking Dead The Final Season. Nowy epizod będzie się oczywiście nazywał Zepsute zabawki, po angielsku Broken Toys.